Czas na wielki quiz. To prawdziwa gratka dla fanów sportu. Nie trać koncentracji, a pójdzie jak spłatka. Zapamiętaj, ilu poprawnych odpowiedzi udzieliłeś i przekonaj się, czy jesteś ekspertem od sportu. Zaczniemy bezstresowo. Co to za piłkarz? A. Cristiano Ronaldo. B. Jadon Sancho. C. João Felix. Czas minął. To oczywiście słynny CR7. Z tym też nie powinieneś mieć problemów. Wciąż się rozgrzewamy. A. Frank Ribery. B. Arjen Robben. C. Kingsley Coman. Sami skrzydłowi Bayernu, ale to ten trzeci. Zaczynają się schody. Kojarzysz tego zawodnika? A. Pele. B. Dennis Bergkamp. C. Frank de Boer. To nielatający Holender, czyli Bergkamp. Słynna boiskowa dziewiątka. Na pewno wiesz, o kogo chodzi. A. Luis Suarez. B. Romelu Lukaku. C. Karim Benzema. To Urugwajczyk Suarez. Zmieniamy dyscyplinę. Co to za pięściarz? A. Mike Tyson. B. Floyd Mayweather. C. Muhammad Ali. Dobrze, to tancerz ringu Muhammad Ali. A kojarzysz tego tenisistę? A. Rafael Nadal. B. Novak Djokovic. C. Roger Federer. No jasne, to serbski mistrz. Teraz spróbuj rozpoznać kierowcę F1. A. Daniel Ricciardo. B. Max Verstappen. C. Lewis Hamilton. To wielokrotny mistrz świata Lewis Hamilton. A kto uśmiecha się na tym zdjęciu? A. LeBron James. B. Michael Jordan. C. Dwight Howard.
Tak, to legenda byków z Chicago, MJ. Pozostajemy za oceanem. Kto to? A. Tom Brady. B. Aaron Rodgers. C. Rob Gronkowski. Tak jest, Tom Brady. Słyszysz? Czas na rundę błyskawiczną. Zgadywanka dla fanów futbolu. 3, 2, 1, start. A. Leo Messi. B. Angel Di Maria. A. Dani Alves. B. Marcelo. A. Erling Haaland. B. Kylian Mbappe. A. Mohamed Salah. B. Sadio Mane. Wszystko prawidłowo? Tak myślałem. Leo Messi, Dani Alves, Kylian Mbappe, Mohamed Salah. A wiesz, co to za piłkarka? A. Becky Sauerbrunn. B. Megan Rapinoe. C. Mallory Pugh. To dwukrotna zdobywczyni Pucharu Świata Megan Rapinoe. Jak nazywa się ten gracz NBA? A. Kevin Durant. B. Stephen Curry. C. James Harden. Racja, to Steph Curry. Teraz wybieramy spośród bramkarzy. A. Marc-André ter Stegen. B. Thibaut Courtois. C. David De Gea. To Hiszpan De Gea. Zacne grono złotych medalistów olimpijskich. A. Michael Phelps. B. Isabel Werth. C. Jason Kenny. To wybitny pływak Michael Phelps. Piłkarscy stoperzy. O kogo pytamy? A. Virgil van Dijk. B. Thiago Silva. C. Sergio Ramos. To Brazylijczyk Thiago Silva. A teraz musisz wybrać właściwego Sergiusza. A. Sergio Busquets. B. Sergio Romero. C. Sergio Aguero.
Chodzi o legendę FC Barcelony Sergio Busquetsa. Co to za tenisistka? A. Venus Williams. B. Serena Williams. C. Sloane Stephens. To starsza z sióstr Williams. Znasz tego golfistę? A. Rory McIlroy. B. Phil Mickelson. C. Tiger Woods. To Phil Mickelson. Czas wskazać koszykarza z pozycji centra. A. Shaquille O'Neal. B. Yao Ming. C. Shawn Bradley. To chiński wieżowiec Yao Ming. A jak nazywa się ten zawodnik UFC? A. Conor McGregor. B. Nate Diaz. C. Khabib Nurmagomedov. To rzecz jasna Khabib Nurmagomedov. Piłka klubowa. Który z tych zawodników nigdy nie występował w barwach Liverpoolu? A. Javier Mascherano. B. Mario Balotelli. C. Eden Hazard. Eden Hazard co prawda grał na angielskich boiskach, ale w Chelsea. Kto nadal reprezentuje barwy Borussii Dortmund? A. Marco Reus. B. Ilkay Gündogan. C. Ousmane Dembele. Chodzi o Marco Reusa. Który z tych zawodników to legenda Realu Madryt? A. Raúl González. B. Cristiano Ronaldo. C. Iker Casillas. Wszyscy. Mamy tu same legendy Realu. Co to za trener? A. Pep Guardiola. B. José Mourinho. C. Carlo Ancelotti.
To Pep Guardiola. Jak nazywa się ten olimpijski snowboardzista? A. Max Parrot. B. Su Yiming. C. Mark McMorris. Odpowiedź C. Kolejne trudne pytanie. Który z tych koszykarzy nie gra dla Rockets Houston? A. Anthony Lamb. B. Josh Christopher. C. Dwight Powell. Ten ostatni. Gra w tym samym stanie w Teksasie, ale w innym mieście. Jest związany z Dallas Mavericks. A teraz pytamy o gwiazdę WNBA. A. Breanna Stewart. B. Jewell Loyd. C. Candace Parker. To jedyna w swoim rodzaju Jewell Loyd ze Seattle Storm. Co to za baseballista? A. Juan Soto. B. Mike Trout. C. Mookie Betts. To nie kto inny jak Mike Trout z drużyny Los Angeles Angels. Pozostajemy w mieście aniołów. Kto nie gra w LA Lakers? A. Dwight Howard. B. Troy Brown. C. LeBron James. Dwight Howard, choć jeszcze niedawno reprezentował barwy jeziorowców. Teraz coś dla fanów rugby. Co to za zawodnik? A. Antoine Dupont. B. Hamish Watson. C. Tadhg Furlong. To Hamish Watson. A jak nazywa się ten krykiecista? A. Virat Kohli. B. Rohit Sharma. C. KL Rahul. To Virat Kohli. Ciekawe, czy znasz nazwisko tego niemieckiego piłkarza. A. Serge Gnabry. B. Manuel Neuer. C. Leroy Sané.
To słynny golkiper Manuel Neuer. Co to za gimnastyczka? A. Simone Biles. B. McKayla Maroney. C. Kerry Strug. To wspaniała McKayla Maroney. A jak nazywa się ten goleador? A. Zlatan Ibrahimowicz. B. Karim Benzema. C. Mauro Icardi. To oczywiście król Zlatan. Ten narciarz alpejski to A. Beat Feuz. B. Johan Clarey. C. Matthias Mayer. To Johan Clarey. Wiedziałeś? Tym razem pytamy o ikonę snookera. A. Mark Allen. B. Ronnie O'Sullivan. C. John Higgins. To strzelec wyborowy ze Szkocji, Ronnie O'Sullivan. Kto jest najbogatszym piłkarzem tej trójki? A. Cristiano Ronaldo. B. Lionel Messi. C. Faiq Bolkiah. Najzamożniejszym piłkarzem świata jest obecnie Faiq Bolkiah. Jego majątek szacuje się na 20 miliardów dolarów. Pochodzi z rodziny królewskiej Brunei. Są tu jacyś fani hokeja na lodzie? Możecie teraz zabłysnąć. Co to za zawodnik? A. Sidney Crosby. B. Connor McDavid. C. Patrick Kane. To legendarny Kanadyjczyk Sidney Crosby. Jak nazywa się ten mistrz deskorolki? A. Tony Hawk. B. Rodney Mullen. C. Tony Alva. To oczywiście Tony Hawk. A ten brazylijski piłkarz to A. Ronaldinho. B. Ronaldo. C. Rivaldo.
To wiecznie uśmiechnięty artysta futbolu Ronaldinho. Futbolowe didaskalia. Co oznacza jedynka na koszulce? A. Jesteś numerem 1 w drużynie. B. Jesteś najlepszym strzelcem. C. Jesteś bramkarzem. Twój fach to bronienie. Bułka z masłem. Siódemka na koszulce przysługuje wielkim graczom. Jak nazywa się ten zawodnik? A. David Beckham. B. Raul Gonzalez. C. Cristiano Ronaldo. Wiadomo, portugalski Ronaldo. Jaka pozycja na boisku jest związana z numerem 10? A. Pomocnik typu box to box. B. Rozgrywający. C. Napastnik. Chodzi o rozgrywającego, ale nie jest to reguła. Czasami dziesiątka wybiera po prostu najlepszy zawodnik w drużynie, jak Harry Kane w Tottenhamie. Ten piłkarz z Korei Południowej to A. Lee Kang-in. B. Hwang Hee-chan. C. Heung-min Son. I znów Tottenham. To uwielbiany Sonny. Ikony NBA. Kojarzysz tego zawodnika? A. Larry Bird. B. Allen Iverson. C. Kareem Abdul-Jabbar. To legendarny Kareem Abdul-Jabbar. Który z tych byłych zawodników NBA namiętnie gra w golfa? A. Charles Barkley. B. Michael Jordan. C. Dirk Nowitzki. Sprawa jest jasna. Chodzi o Jordana. A który z tych koszykarzy wystąpił w hollywoodzkim filmie? A. Derrick Rose. B. James Harden. C. LeBron James.
Jeśli oglądaliście drugą część kosmicznego meczu, to wiecie, że mowa o LeBronie. Który z tych byłych zapaśników podbił świat kina? A. The Undertaker. B. The Rock. C. Rey Mysterio. No pewnie, The Rock, czyli Dwayne Johnson. Który z tych byłych graczy NBA jest Hiszpanem? A. Pau Gasol. B. Manu Ginobili. C. Eduardo Najera. Pau Gasol. Z którym klubem ligi MLS był związany ten zawodnik? A. LA Galaxy. B. New York City FC. C. Real Salt Lake City. David Villa podpisał kontrakt z drużyną z Nowego Jorku, dokąd przeniósł się z Atletico Madryt. Co to za dziwny sport? A. Curling. B. Botaoshi. C. Toe Wrestling. To oczywiście curling, który jest dyscypliną olimpijską. Jaki kraj słynie z tego sportu? A. Zjednoczone Emiraty Arabskie. B. Egipt. C. Japonia. Zjednoczone Emiraty Arabskie. Sokolnictwo to starożytna sztuka znana od niemal 2000 lat. I w ten oto sposób dotarliśmy do ostatniego pytania. Co to za pradawny sport? A. Mezoamerykańska gra w piłkę. B. Su-chu. C. Rzut oszczepem. To mezoamerykańska gra w piłkę, sport, który nie ma oficjalnej nazwy. Uprawiało się go w Ameryce Łacińskiej przed epoką kolonializmu. Ile punktów udało Ci się zebrać? Pochwal się swoim wynikiem w komentarzach.